Vlogmas dzień 22. Cześć, witam Was w kolejnym filmie, już 22 dzień Vlogmasa, także naprawdę zaraz, zaraz święta. Ja dzisiaj zaczynam dla Was vlogować bardzo, bardzo późno, to dlatego, że tak naprawdę niewiele się dzisiaj dzieje u nas, bo jesteśmy po prostu w domu, mamy taki totalnie luźny, luźny dzień. Tak naprawdę chyba taki nasz ostatni wspólny z Patrykiem przed świętami, bo on niedługo jedzie do siebie. Także tak sobie dzisiaj chillujemy trochę, a jest już 14, także naprawdę na zaczynanie vloga dosyć późno. Tak naprawdę od rana niezbyt wiele się działo, spaliśmy tak do około 10, także naprawdę pospaliśmy. Później ja trochę walczyłam z filmem, żeby Wam go dodać, bo tutaj mamy naprawdę tak straszny internet, że film, który powinien wgrać się w 15-20 minut, wgrywał się 2 godziny. Także filmy mogą teraz być już na końcówce z lekkim opóźnieniem godzinowym, ale po prostu jest ciężko. Później zjedliśmy sobie śniadanie, moja mama pojechała na zakupy, my trochę sprzątnęliśmy w kuchni i tak wiecie, jakoś dotarliśmy do tego punktu, kiedy mamy już po 14, a ja tak naprawdę dopiero sięgnęłam po aparat. W każdym razie plan na dzisiaj nie jest jakoś super ekscytujący, bo po prostu będziemy sobie siedzieć w domu. Zaraz z Patrykiem tak naprawdę siadamy do komputera i będziemy sobie grać, także naprawdę taki totalnie chillowy dzień przed świętami sobie robimy. Pokażę Wam oczywiście kalendarze i jeszcze pokażę Wam ostatnie zakupy, których Wam w sumie nie pokazywałam, a fajne rzeczy udało nam się upolować. Mam nadzieję, że taki luźny vlog Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie, jak Wam idą przygotowania do świąt, czy już pełną parą, czy już wszystko gotowe, czy raczej jeszcze jesteście daleko w tyle. Jak ja tak się rozglądam po domu, to stwierdzam, że chyba czeka nas jeszcze ogromne sprzątanie i nie wiem, kiedy my to jakby zaczniemy. Trochę się tego obawiam, bo moja mama jest terrorystką sprzątaniową, więc może być ciężko. W każdym razie na razie tak powolutku, bez stresu sobie ten czas biegnie i mam nadzieję, że tak zostanie, żeby te święta były po prostu spokojne, bez pośpiechu, bez awantur, bez, wiecie, niepotrzebnego stresowania się, krzątania. No zresztą zobaczymy, jak to będzie. Także otwórzmy sobie może te kalendarze, no i zobaczymy, jak się ten dzień potoczy. Cześć Patryk.
Cześć.
Otwieramy kalendarze.
Z naciskiem na ś. Co tam?
Otworzysz ze mną kalendarze?
Spoko.
Zaczynamy od jedzenia. Dzisiaj 22 okienko.
Gdzie jedzenie?
Tu. <laughs> Ej! Ej, bo poniszczysz! Masz za dużą łapę, pewnie nie wyciągniesz.
Wyciągnąłem.
O! Pasta piernikowa. Teraz czas na Kiehl'sa. 22 okienko. Tutaj jest.
I pa, ale pa teraz.
Widziałeś to?
Wow, kolejny raz udała Ci się ta sztuczka. Dzisiaj kolejny krem do twarzy, tym razem o jakiejś takiej chyba innej formule, bo to jakiś taki żelowy krem, także chętnie przetestuję. Jeszcze za zgodą mojej mamy otworzymy jej kalendarz, to jest kalendarz z Ritualsa. Ja jeszcze nigdy nic nie miałam z tej firmy, więc zobaczmy, co się kryje w 22 okienku. Gdzie to jest? Tutaj. I mamy tutaj energetyzujący skrab do ciała pod prysznic. Jestem bardzo ciekawa.
A tu ja wyskoczyłem z kalendarza. O, i dzisiaj jest Patryk.
O nie!
Tak, dobrze, najlepszy prezent był pod 22, wiadomo.
Dajcie koniecznie znać, czy znacie tę markę. Jeżeli macie jakieś swoje ulubione kosmetyki z tej firmy, to też dajcie znać, jestem bardzo ciekawa, bo może sobie coś przetestuję.
Ja znam.
Ty na pewno nie znasz.
Znam, ja wszystkie marki znam.
Mhm. Pokażę Wam jeszcze nasze małe zakupy. Niech Was nie zmyli ta siatka, ale tak, kupiliśmy kilka rzeczy w Smyku. A po pierwsze byliśmy tam po prezent dla mojego chrześniaka, a po drugie dzięki Patryk. Przy okazji kupiliśmy coś dla siebie. Pierwszą rzeczą, którą... Patryk! Możesz we mnie przestać rzucać śmieciami? Wow, ale akcja. Wow, gol! Woohoo! <laughs> Dobrze, będziemy mieć małe przeszkody tutaj, bo Patryk koniecznie chce mi rzucić na główkę albo mnie zaatakować. Kupiłam Scrabble. Moja mama chciała coś takiego rodzinnego, więc pomyślałam, że to może być fajne. Nie wiem, czy uda nam się w to wszystko zagrać, ale ja też chciałam właśnie Jengę od dawna. Kiedyś grałam u kogoś i bardzo mi się to spodobało. Dajcie koniecznie znać, czy graliście kiedyś w Jengę i czy Wam się podoba. Jak byliśmy w Empiku, to wzięłam nam jeszcze dwa filmy. Jak widzicie, były w naprawdę dobrej cenie po 10 zł, także szkoda było aż nie wziąć. Szczególnie, że uwielbiamy filmy z Marvela i aktualnie jesteśmy w takim ciągu oglądania wszystkich filmów po kolei i poznawania całej tej historii. Więc mamy dwa takie filmy. I w RTV Euro AGD też były fajne promocje, więc wzięłam nam dwie gry. To jest gra Ukryty Plan, którą dawno, dawno chciałam już kupić. Mam wrażenie, że będzie fajna. To jest taka kryminalna gra. To jest na PlayStation oczywiście. I tutaj też się używa jakiejś aplikacji chyba, więc jakieś tam zagadki się rozwiązuje, jakichś morderców się tropi. A drugi tytuł to jest The Last of Us, część druga.
Będziemy jak Quebo, nie pytaj nas, jak przeszedłem The Last of Us.
Okej. To jest taka gra z tematyki zombie, także też jesteśmy bardzo ciekawi, to jest druga część. A najfajniejsze jest to, że te dwie gry kupiłam w promocji i tak naprawdę wyszło mnie to nawet taniej niż za jedną grę w cenie regularnej. Ojejku, Molly, i ty niby jesteś takim kochanym kotkiem. Ciekawe czemu. To co, gramy?
Yes.
To odpalaj.
Już.
Niestety napotkaliśmy małe problemy techniczne. <laughs> Znowu słaby internet daje nam popalić, bo aktualizacja się ściąga. Bardzo, bardzo wolno. Patryk zarządził, że w takim razie zamiast czekać bez sensu, zrobimy coś w międzyczasie i zagramy w Jengę. Ja już wiem, dlaczego ty chcesz ze mną zagrać.
Dlaczego?
Bo ty chcesz po prostu ze mną wygrać. Przegrałam. Rozegraliśmy chyba z 4 <laughs> rozgrywki. Patryk oczywiście co prawda wygrał, ale to jest po prostu taki oszukista, że nagina zasady po prostu jak chce, żeby tylko wygrać. I chciałam mu udowodnić, że oszukuje i <laughs> zaczęłam czytać zasady gry, bo Patryk to sobie je po prostu pod siebie czyta. I się okazało, że nie przeczytał samego trzeciego punktu. Żeby kłaść te klocki wyciągnięte na szczycie. A my je odkładaliśmy.
The wonders of life got the prettiest
Mamy powtórkę z rozrywki. Jeżeli oglądaliście moje vlogmasy od początku, to tak samo właśnie zaczynaliśmy vlogmasy od zrobienia steków i frytek z batatów. <laughs> I teraz robimy dokładnie to samo, także zabieramy się za obiad.
for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your
Molly, podano do stołu, ale to nie dla kotka jest. Musisz zejść. To nie jest twoje siedzonko.
No jak to nie? Przecież zamawiała.
Zamawiałaś steka?
Ja potwierdzam, ta pani zamawiała.
Zamawiałaś, a smaczny ten stek? Odpowiada ci? Chyba nie bardzo. Nie spisałeś się, kucharzu.
Zawołać szefa kuchni trzeba.
belts. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else.
Jak się tak późno wstaje, to szybko noc zastaje. Nie czuję, jak rymuję w każdym <laughs> razie.
My zaraz wskakujemy do łóżka. Zdaję sobie sprawę z tego, że vlog był dosyć krótki, natomiast bardzo ważne było dla mnie to, żeby spędzić trochę czasu z Patrykiem, więc priorytety mi się zmieniły. Kamera trochę poszła w odstawkę, ale myślę, że i tak, mam nadzieję, przynajmniej miło spędziliście z nami czas. Jutro się nie widzimy. Już teraz wiem, że będę po prostu zbyt zajęta, będę pomagać mojej mamie, wiecie, gotowanie, sprzątanie, jest tego naprawdę, naprawdę sporo, bo już goni nas czas, więc myślę, że jutro zrobię sobie taki dzień przerwy, ale wrócę do Was już kolejnego dnia. Mamy naprawdę fajne plany, o ile pogoda pozwoli, bo tragiczna jest. Niestety śniegu to nie ma i raczej nie będzie, za to jest deszcz. Dziękuję Wam bardzo, że spędziliście ze mną kolejny dzień. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Widzimy się w komentarzach i w następnym filmie. Buziaki, pa!
It's a wonderful feeling from floor to the ceiling. It is that time of the year. Drinking hot wine by the fire. Here on our own, we got nothing to fear. It's Christmas and some kind of